Let it, let it, let it, let it, let it, bang, bang.
No nie wierzę. Pierwszy śnieg. Zaczyna pruszyć. Kurka wodna. Może do 12 odmrozi się ta kabinka. Łucja szczeliła focha, bo dojeżdżam dzisiaj niebieskiego ptaka, a ona sobie tam stoi w cieniu, taka smutna. Powiedzmy, że w cieniu. <laughs> No nie, ale ulepiłem pakę. Massacration. <laughs> Najlepsze jest to, że to się w ogóle nie spaczkowało. Taka twarda blacha, że nie dało rady jej skompresować.